Tak, no słyszymy jakieś pieśni, nie jestem w stanie rozpoznać, co to jest za pieśń. Bogu Rodzica? Nie. Tak patrzę w otoczeniu, widzę ile? 3, 4, 5. 5 osób w maskach. Taka refleksja pandemiczna w tym czasie. Idzie nam wszystko, Sylwio?
Nie, niestety po prostu musi telefon być bliżej.
No to co, jednak może z tego Lerisa będziemy rezygnować, bo to chyba nie.
A teraz? Zobacz.
W ogóle paranoja.
Transmisja wideo zakończyła się. Nie, już znowu przerwało. Rzeczywiście przejdźmy tylko na wir.
No tak właśnie myślałem.
Nie, przejdziemy na wir, już nie ma co się